Jest wtorek, 5 maja, minęła godzina 21:40. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Mateusz Kaczmarek, pora na losowania gier Lotto. W tym roku w Lotto i Lotto Plus padło 13 szóstek o łącznej wartości ponad 83 milionów 500 tysięcy złotych. Ale to nie wszystkie wygrane. Oprócz szóstek odnotowaliśmy setki tysięcy wygranych niższych stopni, czyli tak zwanych trójek, czwórek i piątek. Dodam, że w Lotto i Lotto Plus można grać online dzięki stronie www.lotto.pl. A 10% z internetowej sprzedaży gier Lotto trafia na walkę z koronawirusem i jego skutkami. Na ten cel przekazaliśmy już ponad 7 milionów złotych. Przejdźmy teraz do losowań. Do czwartku, grając w Multi Multi i Multi Multi Plus, warto typować 7 liczb, bo wszystkie wygrane przy typowaniu 7 liczb są powiększone o 50%. Losujmy. W kasecie maszyny losującej mamy 80 kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 20 liczb. A wylosowane zostały następujące liczby: 52, 6, 25, 8, 37, 59, 35, 71, 24, 14, 54, 51, 50, 40, 28, 39, 76, 47, 12, 2. Liczba 2 jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają najczęściej. W ostatnim losowaniu w Żernikach Wrocławskich odnotowaliśmy piątkę, wartą ponad 254 tysiące złotych. Warto pamiętać, że w tę grę można grać online. Zapraszam na Mini Lotto.
W kasecie maszyny losującej mamy 42 kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. 11, 20, 24, 7, 39. W puli każdego losowania kaskady jest prawie 300 tysięcy wygrywających losów. Wśród nich jeden ma wartość 250 tysięcy złotych. A w kaskadę zagrają Państwo bez wychodzenia z domu. Zapraszam na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy 24 kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie 12 liczb. 16, 10, 5, 14, 7, 15, 3, 18, 11, 22, 8, 21. Grając w wybrane gry Lotto można wygrać dodatkowo nawet 2 miliony złotych. Wystarczy tylko aktywować siedmiocyfrowy numer Super Szansy. Oto dzisiejszy szczęśliwy numer. 7, 7, 9, 5, 0, 4, 6. Gratuluję wygranych. Czas na ekstra pensję, w której do wygrania jest nawet 50 tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez 20 lat. Oczywiście, o ile zwiększy się odpowiednio stawkę w grze. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 razy 4 kolejno ułożone kule, bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania.
28, 29, 16, 15, 12. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Pensji jest 2. Dopłacając złotówkę do zakładu Ekstra Pensji, gra się o 100 tysięcy złotych w Ekstra Premii. Dodam, że tu wygrane wypłacane są od razu. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy 35 oraz 4 kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 28, 31, 23, 6, 20. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstra Premii jest 2. Przez internet, siedząc wygodnie na kanapie, można też grać o miliony w lotto. Dodam, że dziś szczęśliwa szóstka może być warta prawie 6 milionów 700 tysięcy złotych. A w Lotto Plus do zdobycia jest 1 000 000 złotych. Życzę wysokich wygranych i zapraszam na losowania Lotto oraz Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po 49 kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. 29, 49, 28, 21, 39, 45. A teraz zapraszam na losowanie Lotto Plus.
17, 49, 30, 48, 42, 26. Na zakończenie wieczornego studia Lotto w imieniu totalizatora sportowego chciałbym podziękować pracownikom służb medycznych, którzy codziennie z ogromnym zaangażowaniem i poświęceniem wykonują swoje obowiązki. Dziękujemy. Na kolejne losowania gier Lotto zapraszam jutro o godzinie 14, które z przyjemnością dla Państwa poprowadzę. Życzę miłego wieczoru i do zobaczenia.
Kiedy bezpieczniej zostać w domu, możesz nudę podejść od kuchni, rzucić jej wyzwanie lub zagrać na nosie. Wejdź na miliony sposobów na nudę.pl. Akcję wspiera lotto.pl, gdzie możesz grać w ulubione gry bez wychodzenia z domu.